Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo kolejna motocyklowa nowość w naszej ofercie i faktycznie to, co zobaczycie zaraz, to będzie nowość, bo jest to motocykl, którego jeszcze u nas nie było. E, ale nie ukrywam, że trójkołowce ostatnio się całkiem fajnie u nas zadomowiły. E, ostatnio mieliśmy dwie sztuki Piaggio M P trzy pięćset i naprawdę sprzedały się w mgnieniu oka. No więc zaczęliśmy szukać czegoś e, kolejnego. No i tak w, że tak powiem, słuchajcie, w naszą ofertę właśnie wbija się Peugeot Metropolis czterysta, czyli motocykl, który ma, słuchajcie, trzydzieści sześć koni, a możecie nim legalnie poruszać się, nie mając prawa jazdy na motocykl. Czyli wystarczy Wam prawko na samochód, e, od trzech lat wystarczy, że macie prawko kategorii B, bądź zdaliście prawo jazdy na A jeden i takim trójkołowcem możecie sobie e, jak najbardziej legalnie śmigać. Więc jeżeli chcesz e, mieć troszeczkę tej, tej mocy więcej, czyli nie piętnaście koni, na co normalnie pozwala zwykły jednoślad, tylko trzydzieści sześć, tak jak w tym przypadku, no i jednocześnie lubicie coś dużego, czyli taki maxi skuter jest w Waszym klimacie, no to myślę, że ten Peugeot naprawdę spełni Wasze oczekiwania. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc bardzo świeża maszyna, niecałe chyba tam sześć tysięcy przebiegu. No i taki myślę, że design bardzo ciekawy. Motocykl będzie też fajną alternatywą dla czegoś nowego, bo on taki, słuchajcie, nowy w stanie kosztuje prawie czterdzieści tysięcy złotych. U nas jest w zdecydowanie atrakcyjniejszej cenie, nawet poniżej trzydziestu, więc jeżeli czegoś takiego szukasz, to śmiało się sobie wygodnie. A ja zapraszam Cię do krótkiej prezentacji z tym Metropolisem w roli. Zobaczcie sami. Peugeot Metropolis czterysta. No i przyznam szczerze, zupełnie inaczej prezentuje się taki motocykl e, niż taki typowy jednoślad. No bo jednak ta, ten rynek e, tych trójkołowców to jest taki, że jedni będą je po prostu uwielbiać i będą się szczycić tym, że faktycznie bez prawka można tym śmigać. Inni będą tego nie rozumieć i dla nich to będzie niezrozumiałe, że ktoś może coś takiego chcieć sobie nabyć. No ale prawda jest taka, że na rynku zachodnim ewidentnie już to, to się już przemieliło i tam już wszyscy są zajarani tymi trójkołowcami. Tam tego jeździ zdecydowanie więcej niż w Polsce, ale już widać ten trend, że pojawia się tego coraz więcej. No widać, że ludzie chcą, no bo nie jest to podważalne, nie, nie jest to do podważenia, no jednak trzydzieści sześć koni to nie jest piętnaście, możemy tutaj mieć dużo więcej mocy, e, tym bardziej, że to jest wciąż motocykl z gatunku maxi skuterów, no a jednak są też tacy, którzy no, kupiliby sobie Burgmana sto dwadzieścia pięć, e, który ma, nie wiem, podobne, e, podobny styl, podobny design, no ale jednak tutaj macie te trzydzieści sześć koni, a nie piętnaście, więc na pewno troszeczkę to robi roboty. No poza tym, no mówię, design sam w sobie też jest ciekawy, no tym bardziej, że takie najbardziej popularne motocykle trójkołowe to są Piaggio M P trzy, no ale trzeba przyznać, że Peugeot tutaj od wielu lat tak samo no, w tych trójkołowcach siedzi i tutaj nie jest tak, że, że to jest coś nowego, bo to jest po prostu tylko kolejna, kolejny wypust po, po takim, można powiedzieć, mini lifcie Metropolisa, więc to jest najnowszy model, jaki można zdobyć. Jak dzisiaj byście poszli do salonu Peugeota i chcielibyście kupić taki motocykl nowy, to on dalej wychodzi, dalej wychodzi w tych samych wersjach kolorystycznych, w takim samym modelu. E, kosztuje, słuchajcie, niebagatelną kwotę, bo trzydzieści dziewięć tysięcy, więc jest to kupa pieniędzy. No i to myślę, że jest fajna alternatywa. Udało nam się dorwać dwulatka, bo to jest motocykl, który ma dwa lata. Motocykl ma przebiegu chyba sześć tysięcy czterysta dokładnie, zaraz oczywiście to, to, to sobie sprawdzimy. No i przyznam szczerze, naprawdę wcale się od, od nowego o wiele nie różni. Cały zachował się naprawdę w mega, mega fajnym stanie.
Gdzie byśmy nie zajrzeli, to taki widać, że jest świeży ten lakier. To też jest taki, słuchajcie, ciężko to w ogóle na nagraniu będzie uchwycić, bo to jest taki niby niebieski, ale on na żywo jest taki troszeczkę kameleon i tak wpada w zielony, on jest taki niby matowy, ale perłowy, więc ten kolor naprawdę w palecie jest mega fajny. I chyba obchodząc go całego dookoła, jedyna rzecz, do której można by się, nie wiem, troszeczkę było doczepić, no to jest tak jakby ten element tutaj, zobaczcie, to jest tak jakby przednia czasza i tutaj widać, że jest takie drobne, no nie wiem, zarysowanie, widać, że może ktoś tutaj pędzelek próbował zrobić i po prostu zrobić zaprawkę na tym, na tym jednym plastiku, no ale tutaj, nie wiem, ta kratka, lampy, boczne plastiki, to wszystko jest fabryczne, gdzieś ta, ta dolna część to też wszystko jest oryginalne, e, zawias tak samo jest wszystko w serii, więc tutaj myślę, że taki minimalny bajer, nawet podejrzewam, że go nawet nie widać na nagraniu, e, więc to tu będzie taki bardzo detal, bo całe boki motocykla widać, że to nigdy nie leżało, e, z niczym się to, nie wiem, nie przewróciło się na bok, tu też wszystko oryginalne, nie jest żadnej przycierki, nie ma te dolne płozy tak samo ładniutkie, e, boczne elementy tak samo lala, lampy z tyłu, cały tylny element ładny, kuferek w kolorze nadwozia, który też jest opcjonalnie, ktoś go sobie po prostu dokupił, więc też myślę, że to wcale nie była jakiś tam tani dodatek. No tak, no to jest bardzo, no mówię, fajna alternatywa do nowego, no bo tutaj z ceną nie będziemy szaleć, uważam, że to jest i tak całkiem fajna, przyzwoita cena. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu, więc śmiało Was tam odsyłam. No tak, oczywiście motocykl do, od samego początku do końca serwisowany tylko Waso Peugeota. E, mamy tam pierwszy przegląd na zero, potem był na dwudziestym drugim, na, nie wiem, no zaraz to zerkniemy w książkę dokładnie, potem teraz był w dwudziestym trzecim na koniec sezonu, e, na cztery tysiące dziewięćset przebiegł, to jest w książce jest chyba tam stempelek, że e, ostatni był teraz na cztery tysiące dziewięćset w zeszłym roku w październiku, więc podejrzewam, że teraz następny serwis przypada nam na jakieś pewnie dziesięć tysięcy. Oryginalna instrukcja obsługi Peugeotowska, te faktury do wglądu, więc to wszystko Wam dajemy. Do tego my też przygotowujemy dla Was kompletną dokumentację do rejestracji, czyli Wy e, idziecie już do Wydziału Komunikacji prosto z tym wszystkim, co Wam dam. Czyli tam już będzie pierwszy przegląd techniczny w Polsce i tak dalej, od nas faktura zakupu, e, więc Was już to nie kosztuje nic więcej oprócz stu dwudziestu złotych plus ubezpieczenie. No i tak naprawdę to jest motocykl, który albo już się zna i faktycznie człowiek już wie, że taki chce, albo trzeba po prostu przyjechać do nas na taką jazdę próbną. Oczywiście my Was zapraszamy, wpadajcie do nas do Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia, zobaczycie sobie to cudo na żywo, będziecie mogli sobie na nim usiąść. Tak jak ja teraz, przymierzyć się do niego, zobaczyć, czy to jest wasza bajka, czy wam się na tym fajnie siedzi, czy wam się na tym fajnie jedzie. No ale jeżeli zaczynacie przygodę w ogóle z motocyklami, no to myślę, że ciężko kupić cośkolwiek lepszego. Na tą chwilę uważam, że Peugeot w trójkołowcach tutaj to będzie bardzo taka wysoka półka. No i też trzydzieści sześć koni to jest chyba taki maks, który w tych trójkołowcach wychodził, więc i tak myślę, że jest świat i ludzie, można tym naprawdę już fajnie, fajnie pośmigać. No i też przyznam, że sam Peugeot w sobie, no ja się na niego skusiłem, bo faktycznie no design jest mega ciekawy. Tutaj w ogóle już pojawiły się światła LEDowe z przodu, tu nie ma żadnych żarówek, wszystko jest w ledzie.
Parę tak fajn-, fajnych bajerów i to, co mnie akurat urzekło, to zobaczcie, jak sobie zbliżam się, w ogóle nie ma żadnego kluczyka, nic nie wciskam do środka, wystarczy, że macie ten kluczyk w torbie, czy tam w kieszeni, nieważne. Wystarczy, że wtedy do takiego motocykla podchodzicie, klikacie sobie zapłon, czyli taki typowy system start-stop. Pyk, na, na, od razu się na niebiesko podświeciło, czyli widzi ten kluczyk. Przekręcamy sobie stacyjkę tak jak, e, tak jak w samochodzie, pyk, klikamy, zobaczcie, jaki fajny interfejs, normalnie niczym w samochodzie najnowszym Peugeota, więc fajna wizualizacja, to też, to też robi robotę. To, co też jest fajne, no tak jak wspomniałem, to pełne oświetlenie L E D, czyli tutaj wszystko w tym motocyklu jest już e, stricte L E D owe, więc zupełnie inaczej. Zobaczcie, nawet jak się fajnie odcina, o, odcina ta struga świetna. Światła długie, krótkie, długie, krótkie, to wszystko elegancko działa. Kierunkowskaz, pyk, tak samo LEDowy, parę takich światełek L E D, do tego e, słuchaj, że delikatnie to nawet i piszczy. No tutaj już nam się wyłączył, bo nie zapaliłem tego motorka. Jeszcze raz, no to może sobie go zapalmy. Teraz pyk, mamy sobie w prawo jeszcze raz. Macie też fajny lecik tutaj. Bez ledy tak samo. No myślę, że taki klimatyczne jest to wszystko. Dajmy sobie znowu lewy. Pyk, elegancko. Z przodu tak samo. Klakson, uwaga. Tutaj mamy, e, słuchajcie, do załączania światła, w sensie hamulca ręcznego. To jest mega fajny bajer. Oczywiście to światło stop, elegancko, mocne, fajne światło. Drugiego hamulca tak samo. Fajny tutaj obrotomierz. To, co też jest fajne, zobaczcie, pozwolę sobie go zgasić, ale otworzymy sobie kanapę. Tutaj macie jeden schowek, pyk, pod kanapą, elegancko. Drugi schowek na kask. Słuchajcie, to też mega fajny pyk. Odczepia wam się cała ta góra i tutaj wam się elegancko mieści kask. No i do tego, żeby coś fajnego zmieścić do środka, to macie jeszcze cały wielki kufer, e, który też myślę, że gabarytowo jest spory. Zaraz tego otworzymy, żeby wam pokazać. O, pyk, mamy tutaj kluczyk w ręku. On oczywiście jest wypinany, czy jak chcemy wozić kufer ze sobą, to po prostu go wozimy. Jak nie, to, mm, to go po prostu zostawiamy. O, tutaj, dobra, pyk. Jedną ręką ciężko, elegancki, duży kufer. Na zakupy można sobie takie coś zabrać. E, no i tak jak wspomniałem, fajnie, że jest opcja wypinania. Możemy sobie go przekręcić całkiem w pozycję pyk. O, tak jak teraz ja sobie wziąłem w rękę. I mamy tutaj skuterek bez tego kuferka. Na pewno dużo taki lżejszy look teraz się, się mu pojawił. E, no i można się spakować, nie wiem, na jakąś wycieczkę w domu, pyk, potem wchodzimy, wpinamy tylko go w trzy sekundy i po robocie. Mm, no i co, no słuchajcie, więcej szczegółów to pokażę wam na pewno na miejscu, bo tutaj jest parę fajnych tych naprawdę smaczków, pyk, tutaj na przykład podesty takie ukryte w linii nadwozia, więc jeżeli wozimy pasażera, no to fajnie sobie to odsłaniamy, jeżeli nie, to pyk, chowamy do środka. Takie aluminiowe listwy, tutaj też coś, coś ciekawego. No bo względem eksploatacji, no to myślę, że to jest bardzo świeży sprzęt, no zobaczcie, no opony prawie nówka, tak samo przód jak i tył. Mm, robiliśmy jazdy próbne, jedzie to tak jak powinno.
Skręca, hamuje. Można też motocykl nabyć na raty. Jeżeli macie do tego jakieś pytania, dzwońcie, pytajcie, przekierujemy Was dalej. Hmm. No i co? Zapraszam Was do nas do Rzeszowa, tak jak Wam wspomniałem, ale też pamiętajcie, że jeżeli, nie wiem, nie macie jak wrócić takim motocyklem, nie macie busa, nie macie lawety, to nie jest żaden problem. My Wam dostarczymy ten motocykl w każde miejsce w Polsce. Do stu kilometrów taki transport jest w ogóle w gratisie, więc możecie sobie go zamówić e, czy po oględzinach, czy przed i, i także Wam to przywieziemy, ale też możemy przyjechać do Was na oględziny tego motocykla całkowicie w ciemno, czyli Wy możecie sobie zamówić oględziny pod swoim domem, wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport e, tego motocykla pod Wasz dom wycenimy. Z góry, jeżeli będziecie chcieli, to płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu. Przyjeżdżamy do Was z takim Peugeotikiem, oglądacie go sobie u siebie pod domem. Jeżeli Wam się podoba, to dopiero wtedy za niego płacicie. A myślę, że opcja jest fajna. Nie powiem nawet, że jest okazyjna, bo, bo, bo to jest zawsze pojęcie względne, ale myślę, że długo ten motocykl w polskim internecie wisiał nie będzie. Więc jeżeli szukacie czegoś fajnego, łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie. No i co? Być może niedługo do usłyszenia, może do zobaczenia. Siemanko. Lewa w górę, do zobaczenia. Hej!